Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie. Dzisiaj dziewczyny film ze stylizacjami. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie również w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram, Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Dziewczęta, zacznę od tego, co mam na sobie. Co prawda dzisiaj jest 19 stopni i pada deszcz. Rano byłam ubrana w sukienkę taką maxi długą i właśnie ona dzisiaj też wystąpi w stylizacjach. Pokażę Wam, co na te 19 stopni i deszczowy dzień wybrałam. Ok, więc zaczynamy. Najpierw to, co mam, w to, w czym występuję. Koszula vintage, która jest stara, jak nie wiem co, guziki mi się nie podobają, bo są te takie płaskie, ja się śmieję, pościelowe, ale mogłabym tutaj w sumie jakieś tam inne guziki, wiecie, znaczy mogłabym zmienić te guziki, ale no nie wiem, czy mi się chce i jakie by tutaj pasowały najbardziej. Jakbym dodała jakieś złote, czy rzeczywiście ta koszula wyglądałaby lepiej. Może zostawię wyjątkowo takie, jakie są, ponieważ mimo, że one mi się nie podobają, ale gdzieś tutaj pasują. Ta koszula jest, słuchajcie, taka bardzo wygodna, jest ogólnie fajna w użytkowaniu, łatwo się prasuje, normalnie się pierze, standardowo 30-40 stopni, w zależności jak tam sobie chcemy. Nic się z nią nie stanie. Poczekajcie dziewczyny chwilę, ja muszę zobaczyć, czy ja dobrze ustawiałam sobie kadr, bo trochę przesunęłam Wam na tę ścianę kamerę, żebyście widziały większą ilość moich butów, <laughs> żeby było Wam bardziej kolorowo. Dobra, i tutaj jeszcze w tej stylizacji jestem w spodenkach, które kupiłam 3 lata temu, jakoś tak. One są w stylu trochę Versace, była kiedyś taka kolekcja, ale są takie sieciówkowe spodenki kupione w second handzie. Też są bardzo wygodne, podoba mi się ich kształt, że one się w ten sposób układają. Dziewczyny, nie wiem, czy zauważyłyście, ale może w którejś ze stylizacji będzie to widać. Mam opatrunek na nodze tutaj. Taki dosyć duży, ponieważ sparzyłam się tak porządnie i muszę to sobie zaklejać. Także no niestety teraz stylizacje będą z plastrem <laughs> dodatkowo. Nie jest to jakiś taki dodatek żaden, w żaden sposób, tylko rzeczywiście mam poparzoną nogę. Także myślę, że w tej stylizacji, w której jestem, raczej to widziałyście. Także dziewczyny, to nic nie wystaje ze spodenek, tylko to jest po prostu mój nieszczęsny opatrunek. Ok, lecimy dalej. Nie wiem, czy Wam pokazywałam, ale chyba raczej nie. No, chociaż poczekajcie, było to w stylizacji z taką sukienką w paski. To jest taka nerka, jakby coś takiego, pasek marki DKNY.
Więc to też jest z second handu, dokładnie z mojego sklepu. Super ciucha. To jest super ciucha. Dziewczęta moje kochane, było to nowe z metką, więc to też się pojawi w dzisiejszych stylizacjach. Teraz mamy kolejną propozycję i to jest rzecz vintage, stara jak nie wiem co. Sukienka taka trochę dresowa, coś w tym stylu. Została przeze mnie wypielęgnowana, bo była skosmacona delikatnie. Także podoba mi się przede wszystkim tutaj kolorystyka. Dwa kolory dziewczyny, ale robią naprawdę świetną robotę. Ten fiolet jest uroczy, jest po prostu hipnotyzujący jak dla mnie. Do tego założyłam sobie botki w identycznym odcieniu, tak mi się wydaje, które kupiłam kiedyś na Zalando dawno, dawno temu, już ich nie ma, ślad po nich zaginął. Do tego ogólnie rzecz biorąc założyłam jeszcze pasek. Pasek taki błyszczący z cyrkonii, dlatego że sama w sobie ta stylizacja była taka, może fajna, ale gdzieś ta sukienka się źle układała, bo jest trochę na mnie za duża. Więc przeszkadzało mi bardzo to, że odstaje mi tutaj na plecach. A jak założyłam sobie pasek, to ona też zmieniła swój charakter i stała się taka bardziej współczesna, bardziej wytworna <laughs> może w ten sposób. Teraz dziewczęta moje kochane, powiedzmy piżama, ale traktuję to jako koszulę. Znowu ta marka DKNY. DKNY, dobrze powiedziałam. I to jest w rozmiarze M. Bardzo mi się ta rzecz podoba. Jest taka milutka w kropeczki. I dziewczęta moje kochane, zaraz ja zobaczę, co to jest za skład. To jest takie w dotyku jak flanela. To jest ogólnie rzecz biorąc poliester, ale widzicie, bardzo miły, z elastanem. No i to jest teoretycznie do spania, ale bardzo mi się to podoba i nie chce mi się w tym spać. Jakoś nie widzę siebie w nocy w tym, tylko za dnia, <laughs> kiedy jest fajna pogoda. I po prostu te kropki do mnie jak najbardziej przemawiają. Założyłam tutaj jeden z moich ulubionych butów. Mimo że mam bardzo dużo butów, to te są jednymi z moich ulubionych. To są takie sandałki na szpilce, które kupiłam dawno temu. Mam jeszcze wersję czerwoną i one mają z tyłu takie serduszka. One po prostu tak cudnie ozdabiają stylizację, do po prostu wielu mi takich zestawów pasują, są taką wisienką na torcie, ja po prostu je uwielbiam. Także no są rewelacyjne. Dziewczęta, zaraz jeszcze coś Wam powiem. Jak nagram film, to u mnie będzie godzina tak po 12. Zanim Wam się film pojawi, to już będzie wieczór. Także ja za chwilkę jadę sobie właśnie do second handu, bo przyjechałam do domu nagrać film, się przebrać i byłam dzisiaj już w dwóch lumpeksach i jadę jeszcze do dwóch. Także dzisiaj sobie zrobiłam maraton lumpeksowy, bo miałam ochotę wydać dużo pieniędzy i dużo rzeczy sobie kupić. Właściwie to chciałabym mniej wydać, a dużo kupić. O, może tak.
Teraz dziewczyny, żakiet, który ostatnio prezentowałam z worów, także dużo rzeczy widziałyście, natomiast część już na sobie dzisiaj pokażę, a jeszcze ta większa część czeka na po prostu swoją kolej, bo muszę te rzeczy wypielęgnować. Jest co z nimi robić, słuchajcie. Prosta kolorystyka, ogólnie przepiękny ten niebieski odcień, torebka w identycznym odcieniu i buty w granacie. Też tak staram się skupić konkretnie na tych kolorach. Basicowa rzecz pod spodem, więc żakiet potraktowałam jako sukienkę. Jest to rzecz z dawnych lat, więc to jest ogólnie taka pasiasta historia, trzykolorowa i nie chciałam tutaj większych jakichś szaleństw, ale słuchajcie, można by było fajnie tutaj zadziałać na przykład limonką. Też widzę gdzieś tutaj dodatkowy kolor, limonkowy, ale na przykład w postaci jakiejś torebki, no może butów, nie mam chyba limonkowych butów. Te to są takie bardziej zielone. One też by fajnie wyglądały, słuchajcie, może to był taki czwarty kolor, ale gdzieś on by się fajnie połączył z tym kremem tutaj. Więc tak jakby byłyby szanse wyrównane, o tak Wam powiem. Bo przewagą jest tutaj kolor niebieski i granatowy, a buty by były takim tylko i wyłącznie malutkim dodatkiem i fajnie by się tutaj pogodziły z tym kremowym odcieniem. Kolejna rzecz to jest bomberka taka większa i ona pochodzi z naszego sklepu Superciucha. Jest to rzecz taka, słuchajcie, bardzo uniwersalna jak dla mnie. Też ma cudowny, cudowny środek. I to było tak, że ja teraz, dziewczyny, nie uczestniczę w żadnym sortowaniu i tak dalej, bo nie mam po prostu na to czasu, więc przyjeżdżam sobie po prostu do naszego sklepu na zakupy, tak? I wisiała ta kurtka, ta bluza. I sobie myślę, kurczę, dziewczyny do mnie nawet nie napisały, że takie cudo mamy w sklepie. I powiem Wam szczerze, że jak tylko weszłam, od razu mi się ona w oczy rzuciła. W środku jest taki aksamit, więc jest to aksamitne. I tutaj jest ogólnie taka we wzory, trochę jak versace. Tutaj są takie wstawki czarne, bardzo fajny kolor ma tutaj przy ściągaczach. Taki oliwkowy ciemny, dziewczyny, oliwkowy ciemny. Taka zgniła trochę oliwka, ale bardzo fajna, jeszcze można ją zjeść. No i stylizacja jest też taka dosyć prosta, bo ja sobie narzuciłam tylko tę bluzę, potraktowałam ją jako taką kurtkę, jako taką odzież wierzchnią. Typowo nie zapinałam tego, bo też chyba zamek się zepsuł. Coś tam zrobiłam i niestety się zepsuł. Wydaje mi się, że ktoś źle to po prostu mierzył w przymierzalni czy gdzieś i zepsuł tą kurtkę, bo wcześniej dziewczyna mówiła, że zamek był dobry. No a ja raczej chyba tego nie zrobiłam. No i dziewczęta, założyłam tutaj pod spód sukienkę aksamitną, tą mięsistą, którą Wam prezentowałam w ostatnim filmie. Już zdążyła wyschnąć, już <laughs> zdążyłam ją tutaj przygotować. I ona bardzo fajnie łączy się z tym środkiem. Na żywo to widać, wiecie, na żywo to najbardziej widać. I do tego welurowa torebka i gotowa stylizacja.
Kolejna rzecz to jest przepiękna koszula vintage w kolorze takim fioletowym. Jest to dosyć trudny fiolet, wpadający troszeczkę w róż. Ale naprawdę uwielbiam tę koszulę, jest ona taka pasiasta. Mamy tutaj wiązanie, więc można sobie tutaj coś tam stworzyć fajnego. I założyłam do niej tak naprawdę kremowe dodatki i buty troszeczkę w mocniejszym odcieniu fioletowym takie, dlatego że nie chciałam dwukolorowej, takiej mocnej stylizacji typowo krem i fiolet, wiecie, takiej, znaczy nie mocnej, tylko oczywistej, a wręcz chciałabym ten kolor tak bardziej podbić, wydobyć. No i dodałam jeszcze trochę więcej tego fioletu. Nawet odcienia takich butów nie mam jak ta koszula, ale to nie szkodzi, że dodałam ciutkę mocniejsze buty. Spodenki takie krótkie, które sama skróciłam, one były długimi spodniami. Biorę się teraz za przeróbki, dziewczęta, bo nazbierało mi się bardzo dużo świetnych rzeczy i ja bym chciała te rzeczy po prostu przygotować dla Was do filmów, żeby Wam je zaprezentować. Więc trochę tego jest. A zepsuło mi się w maszynie ten w bębenku, może nie w bębenku, tylko ten nawijacz do nici, tak powiem, może kolokwialnie i po chłopsku. Także muszę coś tam naprawić, ale nie wiem, jak nie, to maszynę zawiozę po prostu do specjalisty, żeby mi ją uratował, bo ręcznie muszę te bębenki nawijać i to jest wkurzające, tracę bardzo dużo czasu, przez ten czas bym sobie dwie rzeczy co najmniej przerobiła, zwęziła i tak dalej. Także dziewczyny, tutaj prosta historia i do tych spodenek bardzo dużo mi koszul pasuje, ja tylko sobie te koszule przemieniam, właśnie jak jest taka pogoda jak 18 stopni, ale bez deszczu, to wtedy ja takie stylizacje sobie noszę. O, i nie włożyłam wieszaka jak zwykle. Teraz moja prosta stylizacja, w której ostatnio pojechałam do miasta, jak było 16 stopni tym razem, deszcz padał i dodatkowo mam tutaj kaptur, więc jest to bluza ogromna, oversize'owa. Ja bym powiedziała, że to jest taki rozmiar one size, która ma napis Harry Potter. Ja lubię Harry'ego Pottera bardzo i słuchajcie, zawsze jak oglądam wszystkie części, dawno nie oglądałam w sumie, to przenoszę się do innego świata. Ja jestem w tym świecie, tam tego Harry'ego Pottera, jak już oglądam, to już tam jestem. Razem z nimi tam po prostu spędzam czas. <laughs> Także bluza bardzo mi się podoba, jest niesamowicie ciepła, słuchajcie, to jest taka bluza na jesień, na przykład, no teraz też jak jest taki spadek temperatury, ale gołe nogi, a jesienią no to właśnie jeszcze można sobie coś tutaj założyć, żeby było cieplej po nogach, jakieś rajstopy i tak dalej. Traktuję taką sukienkę, słuchajcie, uwielbiam ją, byłam tak w banku ubrana, no i jakoś tak, słuchajcie, nie obchodzi mnie, czy ktoś się patrzył, czy nie, ja tylko i wyłącznie ubieram się dla siebie, już to powtarzam. W środku jest taka, zobaczcie, jak koc. Także bardzo mi się ta stylizacja podobała i założyłam do niej takie eleganckie, błyszczące szpilki, te konkretnie, które bardzo mocno tutaj nawiązują do tego napisu. One są bardzo podobne i tutaj ta kolorystyka jest idealna. Najpierw szukałam takich złotych jakichś, musiałam konkretnie się na napisie skupić, ale te najbardziej pasowały.
Kolejna rzecz to jest sukienka z Zary, bardzo fajna i też lubię tę stylizację. Zakładam sobie do tego białe sandałki na szpilce. Jest to taka niesamowicie wygodna rzecz. Zakładam ją na upały. W ogóle ta sukienka miła jest taka w dotyku i fajnie się na ciele zachowuje i na upały jest rewelacyjna. I co my tutaj mamy? Słuchajcie, dziewczyny, moim zdaniem jest tutaj na pewno len. Oczywiście 52% lnu i 48% poliestru i czuć ten len. Naprawdę czuć ten len i ta sukienka jest naprawdę rewelacyjna. Z tyłu zapinana jest na zamek, jest taka uniwersalna. Też ją wystawiałam na Vinted, chociaż ją bardzo lubię. Założyłam ją 2 razy już, <laughs> więc to jest dużo. Czasem piszecie, że nie zdążę wszystkich rzeczy założyć. Otóż wszystkie zakładam. Naprawdę wszystkie. Czy torebki, czy buty, bo ja cały czas, czy dla Was filmy nagrywam chociażby, to też się liczy, że to zakładam. No ale ta sukienka jest naprawdę rewelacyjna. Mam jeszcze dwie stylizacje dla Was, dziewczyny, przygotowane. Pierwsza to jest stylizacja z koszulą z Zary w takie balony. Też Wam ją ostatnio pokazywałam i dziewczęta, ja do tej koszuli mam krawat od pani Zosi w balony, identyczny i to będzie właśnie w stylizacji. Uwielbiam ten krawat, uwielbiam ten zestaw. I ktoś mnie zapytał, z rodziny ktoś, czy będę ten krawat nosiła razem z tą koszulą, bo tego krawatu tak naprawdę nie widać. A ja mówię, że widać, bo to jest taka moja własna interpretacja, która polega na wypukłości. To jest taki mój własny trend ubierania się w formie wypukłości. Czyli mało mi było tej koszuli i uwypukliłam ją, dodając krawat w balony. Tak odpowiedziałam ciotecznej siostrze, słuchajcie, która nie wiedziała, o co mi chodzi. I w sumie trudno, bo nie wiem, mało kto może mnie rozumie, ale no, mam swój świat. Tak jak powiedziałam, jest mi w tym świecie cudownie, najcudowniej. No więc dziewczęta moje kochane, stylizacja taka 3D trochę. Krawat oczywiście, że będzie pasował też i do białej koszuli, do różnych stylizacji. Fajnie można te kolory tych balonów wydobyć, ale konkretnie to jest krawat do tej koszuli, bo ja po prostu zafascynowałam się tym, że znalazłam koszulę i dostałam jeszcze dodatkowo właśnie od pani Zosi ten cudowny krawat i to się tak, słuchajcie, przyciągnęło. Ja z panią Zosią mam po prostu tę samą energię, dosłownie. Jak ja znalazłam koszulę, tak pani Zosia w tym samym czasie znalazła ten krawat. I jak mi go wysłała, ona nie wiedziała o tej koszuli. To ja sobie pomyślałam, wow, ale rewelacja. Dobra dziewczyny, i teraz tak, widzicie, koszula z Zary, która bardzo mi się podoba, ma wycięte metki. To jest raczej wiskoza, tak już wiecie, czuję to po prostu. Balony są przepiękne, nawet słuchajcie, ja mam lęk wysokości, ale balonem to bym poleciała. Naprawdę kiedyś marzyło mi się polecieć balonem, w sumie mogę to marzenie sobie spełnić, ale tak muszę jeszcze gdzieś tam przełamać ten taki strach, bo w takim koszu lecieć, ale to by było super, wiecie, że taką stylizację do tego balonu zrobiła I chyba bym jakiegoś fotografa wynajęła, żeby jakieś profesjonalne zdjęcia mi zrobił w tym balonie. I wiecie co? I ubrałabym tę koszulę. Ostatnia stylizacja na dzisiaj to jest sukienka z worów, którą Wam ostatnio pokazywałam. Jest ona sukienką taką maxi, bardzo mi się podoba, we wzory. Głównym kolorem jest tutaj, to znaczy wiodący jest czarny, ale przepięknie zaznaczony jest kolor niebieski, który wręcz, ja mam wrażenie, tak połyskuje na tej sukience. Tutaj jest ona odcinana takim niebieskim paskiem, jak widzicie dziewczyny, ale jest ona na mnie przez to za szeroka, znaczy przez to jest za szeroka po prostu i musiałabym ją sobie trochę tutaj dopasować, bo nie chciałam zakładać za bardzo do niej paska, natomiast odsterczało mi to na plecach i nie wyglądało to dobrze. Taka sukienka musi po prostu być dopasowana, jeżeli już ją chcemy zakładać, bo przez to, że jest tutaj właśnie to odcięcie, to musi to pasować. Dziewczęta, nie ma tutaj żadnych metek, to jest sukienka taka maxi, bardzo dobrze się w niej czuję, wyprasowałam ją. No i właśnie to była moja poranna stylizacja. Jak zaczął padać deszcz, tak wróciłam do domu się przebrać, ale było mi po nogach ciepło, wiał wiatr, więc takie sukienki są też świetne właśnie latem na takie załamania pogody. Niestety zdążyła się już tak wygnieść, ale jest bardzo elegancka. I powiem Wam, że teoretycznie mogłabym na nią założyć sobie jakąś kurtkę skórzaną, taką krótką, ewentualnie jakiś taki sweterek, mam tego od groma. Jest w czym wybierać, więc kwestia tego, że no, spadła temperatura, no to mogłabym w sumie wrócić po coś, żeby założyć sobie tutaj na ręce, bo po rękach mi było trochę chłodno. Więc nie wiem, czy się będę zaraz przebierała, czy nie będę, czy w tym pojadę, już zgłupiałam w tym momencie, nie wiem, słuchajcie dziewczyny. I do tej stylizacji miałam skórzane szpilki, które kupiłam właśnie ostatnio. Też je Wam pokazywałam z worów. Bardzo dużo butów nakupowałam. W second handach też jest tego dużo. Nie dość, że przez internet zamawiam całe masy butów, to jeszcze i w lumpeksach znajduję nowe, tak naprawdę. Więc jestem bardzo zadowolona. Cały pokój mam w butach i bardzo mi się to <laughs> podoba. Dobrze, nie w molach jakichś, słuchajcie dziewczyny. Dobra, to wszystko chyba w dzisiejszym filmie, tak mi się wydaje, więc bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału, klikajcie też w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam kochani bardzo serdecznie.